Dzień dobry Państwu, nazywam się Patryk Waloszczyk, jestem pszczelarzem i ogrodnikiem z Dziwiszowa. Jestem właśnie na wrzosowiskach. Wrzosy kwitną. Przywiozłem tutaj pszczoły, żeby zbierały miód wrzosowy. Jest połowa sierpnia, w tej chwili mam pszczoły na słoneczniku, na gryce i na nawłoci, także cztery pożytki naraz. I w dniu dzisiejszym zabieram Państwa na podróż po tych pożytkach. Świt na wrzosowisku i jedziemy dalej zobaczyć, co jeszcze dzisiaj zbierają pszczoły. Tak jak obiecałem, jesteśmy na polu słonecznika. Te pola są przepiękne. Słonecznik nektaruje, słonecznik uwielbia gorącą, ciepłą pogodę. W ziemi jest wystarczająca ilość wody, żeby nektarował i zapowiada się dobre miodobranie miodu słonecznikowego w tym roku. Pszczoły za moimi plecami bardzo intensywnie pracują na uprawie gryki. Bardzo rzadko zdarza się, aby cztery pożytki kwitły naraz. Ten rok jest wyjątkowy, jest połowa sierpnia. Pszczoły bardzo intensywnie pracują na uprawie gryki. Tak jak obiecałem, za moimi plecami pole nawłoci. Nawłoć w tym roku bardzo intensywnie nektaruje, pszczoły bardzo chętnie ją oblatują i zapowiada się również dobre miodobranie z uli, które stoją na uprawie, właściwie na nieużytkach porośniętych nawłocią.